Hejka, jak wam mija dzień? Pogoda za oknem, że nie chce się siedzieć w domu, ale jeżeli już trafiłeś na ten film, to mam nadzieję, że zostaniesz ze mną do końca. Jak zawsze zapraszam do oglądania. Nowe obserwacje wykonane za pomocą bardzo dużego teleskopu należącego do Europejskiego Obserwatorium Południowego wskazują na to, że kometa 2I Borisow, która jest dopiero drugim i niedawno wykrytym obiektem międzygwiezdnym w naszym Układzie Słonecznym, jest jedną z najbardziej pierwotnych komet, jakie kiedykolwiek zaobserwowano. Astronomowie podejrzewają, że kometa najprawdopodobniej nigdy nie zbliżyła się do gwiazdy, co czyni ją niezakłóconym reliktem obłoku gazu i pyłu, z którego się uformowała. 2I Borisow została odkryta przez astronoma amatora Gennadisza Borisowa w sierpniu 2019 roku, a kilka tygodni później potwierdzono, że pochodzi on spoza Układu Słonecznego. Zespół naukowców użył instrumentu FORS 2 teleskopu VLT do szczegółowego zbadania 2I Borisow przy użyciu techniki zwanej polarymetrią. Ponieważ technika ta jest regularnie używana do badania komet i innych małych ciał niebieskich naszego Układu Słonecznego, pozwoliło to zespołowi na porównanie międzygwiezdnego gościa z naszymi lokalnymi kometami. Zespół odkrył, że 2I Borisow posiada właściwości polarymetryczne różniące się od właściwości komet Układu Słonecznego, z wyjątkiem komety Hale-Boppa. Kometa Hale-Boppa wzbudziła duże zainteresowanie opinii publicznej pod koniec lat 90., ponieważ była łatwo widoczna gołym okiem, a także dlatego, że była jedną z najbardziej nieskazitelnych komet, jakie astronomowie kiedykolwiek widzieli. Analizując polaryzację wraz z kolorem komety w celu zebrania wskazówek na temat jej składu, zespół doszedł do wniosku, że 2I Borisow jest w rzeczywistości jeszcze bardziej pierwotna niż Hale-Bopp. Naukowcy mają nadzieję, że jeszcze przed końcem dekady astronomowie będą mieli kolejną, jeszcze lepszą okazję do dokładnego zbadania zbłąkanej komety. Europejska Agencja Kosmiczna planuje wystrzelenie w 2029 roku sondy Comet Interceptor, która będzie w stanie dotrzeć do odwiedzającego nas obiektu międzygwiazdowego, jeśli taki zostanie odkryty na odpowiedniej trajektorii. Nawet bez misji kosmicznej astronomowie mogą wykorzystać wiele ziemskich teleskopów, aby uzyskać wgląd w różne właściwości komet, takich jak 2I Borisow. Okazuje się, że koma, czyli otoczka pyłu otaczająca główne ciało komety 2I Borisowa, zawiera zwarte kamyczki, ziarna o rozmiarze około 1 mm bądź większe. Ponadto odkryto, że względna ilość tlenku węgla i wody w komecie zmieniała się drastycznie w miarę zbliżania się do Słońca. Może to zatem wskazywać na to, że kometa składa się z materiałów, które uformowały się w różnych miejscach w jej układzie planetarnym. Jest to sugestia, że materia w układzie planetarnym komety 2I Borisow była mieszana w pobliżu gwiazdy, być może z powodu istnienia planet olbrzymów, których silna grawitacja miesza materię w układzie.
Astronomowie uważają, że podobny proces zachodził we wczesnym okresie istnienia naszego Układu Słonecznego. Omawiane badania zostały opublikowane w Nature Astronomy. Czarne dziury, które mają masy od 100 do kilkuset tysięcy mas Słońca, nazywane są czarnymi dziurami o masach pośrednich. Ich masa mieści się pomiędzy dobrze udokumentowanymi i często badanymi czarnymi dziurami o masach gwiazdowych oraz supermasywnymi czarnymi dziurami, które znajdują się w centralnych regionach masywnych galaktyk. Chociaż w ostatnich latach odnotowano kilka możliwych czarnych dziur o masach pośrednich, to astronomowie wciąż próbowali ustalić, jak powszechne są i czego uczą nas ich właściwości na temat powstawania pierwszych supermasywnych czarnych dziur. Odkrycie opublikowane 29 marca w czasopiśmie Nature Astronomy wskazuje na znalezienie pierwszego znanego nam takiego obiektu. Odkryta czarna dziura ma masę około 55 tysięcy razy większą od masy Słońca. Cytując Jamesa Paintera, głównego autora badań, to odkrycie rzuca nowe światło na to, jak tworzą się supermasywne czarne dziury. Chociaż wiemy, że supermasywne czarne dziury czają się w jądrach większości, jeżeli nie wszystkich galaktyk, nie rozumiemy, w jaki sposób te behemoty są w stanie urosnąć do takich rozmiarów w skali wieku wszechświata. Omawiana czarna dziura została odkryta dzięki detekcji soczewkowania grawitacyjnego rozbłysków gamma. Ze zjawiskiem soczewkowania grawitacyjnego mamy do czynienia, gdy grawitacja masywnego obiektu sprawia, że światło pochodzące od odległego obiektu zostaje zakrzywione i wzmocnione. Grawitacja masywnego obiektu zakrzywia światło, dzięki temu astronomowie mogą zobaczyć podwójny obraz tego samego obiektu. W tym przypadku wybuch promieniowania gamma, półsekundowy błysk wysokoenergetycznego światła emitowanego przez parę łączących się gwiazd, został zaobserwowany jako charakterystyczne echo. Echo to jest wywołane przez interweniującą czarną dziurę o masie pośredniej, która zakrzywia ścieżkę światła w drodze na Ziemię. Ta nowo odkryta czarna dziura może należeć do grupy pierwotnych czarnych dziur, powstałych we wczesnym wszechświecie, zanim uformowały się pierwsze gwiazdy i galaktyki. Te wczesne czarne dziury mogą być zalążkami supermasywnych czarnych dziur, które dzisiaj żyją w sercach galaktyk. Naukowcy z Uniwersytetu Browna odkryli nieznany wcześniej typ starożytnego jeziora kraterowego na Marsie, który może ujawnić wskazówki na temat wczesnego klimatu planety. W pracy opublikowanej w Planetary Science Journal zespół badawczy opisuje jeszcze nienazwany krater o pewnych zastanawiających cechach. Dno krateru ma wyraźnie geologiczne dowody na istnienie starożytnych koryt strumieni i stawów, jednak nie ma żadnych dowodów na istnienie kanałów wlotowych, którymi woda mogłaby dostać się do krateru z zewnątrz, ani żadnych dowodów na aktywność wód gruntowych, którymi woda mogłaby tryskać od dołu.
Naukowcy doszli do wniosku, że system był prawdopodobnie zasilany przez spływy z dawno zaginionego marsjańskiego lodowca. Woda spływała do krateru ze szczytu lodowca, co oznaczało, że nie pozostawiała ze sobą doliny, jak miałoby to miejsce, gdyby spływała bezpośrednio po ziemi. Woda ostatecznie opróżniła się do nisko położonego dna krateru, gdzie pozostawiła swój geologiczny ślad na nagiej marsjańskiej glebie. Virgin Galactic jest jedną z kilku firm, które chcą obsługiwać klientów zainteresowanych kosmosem. Jednak ostatnie miesiące były czasem małego przestoju poświęconego na konserwację i modernizację. W najbliższych miesiącach firma wznowi loty testowe w swojej siedzibie w Nowym Meksyku, a we wtorek zaprezentowała swój najnowszy statek kosmiczny. VSS Imagine już niebawem rozpocznie testy naziemne. Lustrzane wykończenie nowego statku Virgin Galactic jest w równym stopniu związane z estetyką, co z funkcjonalnością. Dyrektor generalny Michael Colglazier powiedział, że jest to kluczowa część systemu ochrony termicznej statku, która została wybrana, aby statek mógł wyglądać i czuć się tak, jak jego otoczenie, czy to na Ziemi, na niebie, czy w przestrzeni kosmicznej. Ponadto zadaniem inżynierów było stworzenie wersji, która byłaby łatwiejsza w produkcji i utrzymaniu. Firma spodziewa się, że większe możliwości w częstości lotów przełożą się na rozwinięcie skrzydeł. Hej, i to już jest niestety koniec tego materiału. Mam nadzieję, że informacje, które w nim zawarłem, Ci się spodobały i że zostawiłeś już kciuka w górze oraz subskrypcję na kanale. Dzięki bardzo za oglądanie do końca i do usłyszenia w kolejnym materiale.